W miejscowości Radziki Duże nad rzeką Drwęcą pewien biznesmen urządził sobie całoroczne nęcisko około 70 metrów od swego domu letniskowego. Ślady polowania zawsze zacierane były bronami doczepionymi do ciągnika wyposażonego także w podnośnik hydrauliczny usprawniający transport tuszy, a jednocześnie zacieranie za sobą śladów. Pech chciał, że tym razem ciągnik nie odpalił i tuszę upolowanej zwierzyny trzeba było ciągnąć samochodem terenowym, pozostawiając krwawe ślady farby na śniegu. Policyjny pies jak po sznurku doprowadził do garażu biznesmena, w którym policja ujawniła tuszę upolowanego łosia. Jakie będą konsekwencje ponad dziesięcioletniej praktyki wykonywania polowania przy całorocznym nielegalnym nęcisku nie na swoim obwodzie, z okna na poddaszu, okaże się niebawem. Jak twierdzą myśliwi z koła łowieckiego dzierżawiącego ten obwód łowiecki, sprawa będzie trudna, bowiem ustalony sprawca jest obywatelem zamożnym, synem policjanta i dobrze poukładanym z różnymi wpływowymi osobami.
Panowie, z daleka widać, tutaj są ślady opon. Tam jest farba, tak? No. Jest, widać farbę. Tu widać farbę. Tu jest pełno farby. Tam jest farba.
Strzelec łosia kłusujący dla rozrywki, bo ani z biedy, ani z głodu zostanie w swych działaniach powstrzymany i pożegna się z uprawnieniami. Do sprawy wrócimy.